Hej, hej, ja jestem Carmela i witam Was w 26. odcinku z serii The Sims 3 Nowe Światy. Dzisiaj przed Wami świat w klimacie fantasy, bardzo mocno w klimacie fantasy. Takiego świata to my jeszcze tutaj nie mieliśmy i jest to Mermaidia. Mam nadzieję, że dobrze czytam, chyba dobrze czytam, Mermaidia. <laughs> I powiem Wam, że nie mogę się doczekać, aż wejdziemy sobie tutaj do środka, bo ja kocham takie właśnie światy trochę nie z tego świata, no bo czegoś takiego to my raczej na ziemi nie spotkamy, więc takie właśnie nietypowe krainy bardzo, bardzo mi się zawsze podobają. One nie są dobre pod każdą rozgrywkę, ale czasami jest fajnie sobie zagrać troszkę inną właśnie, troszkę inną historię, trochę sobie urozmaicić to zwykłe takie codzienne granie właśnie w bardziej może specyficznej krainie, a może właśnie niektórzy z Was lubią tylko taką rozgrywkę. Jeśli tak, to napiszcie mi w komentarzach, jestem ciekawa, czy są osoby w ogóle, które grają właśnie tylko w takich dziwnych na przykład światach bardziej nie z tego świata. <laughs> I na samym początku chciałabym Wam jeszcze wspomnieć tylko, że kolejna część top 3 darmowych światów pojawi się prawdopodobnie w kolejny poniedziałek. Troszkę więcej czasu potrzebuję na przygotowanie takiego skoncentrowanego przeglądu trzech światów i będziemy przeglądać, będę Wam pokazywać takie top 3 moje niezaludnionych światów, ale to mówię w kolejny poniedziałek, a dzisiaj Mermaidia i jest to mała mapka, chociaż tutaj widziałam, że gdzieś coś się jeszcze czai, taka jakaś malutka wysepka. Świat jest niezaludniony i wymaga kilku modów, więc dobrze byłoby sobie je po prostu pobrać dla takiego sprawnego działania tego świata i żeby móc sobie korzystać ze wszelkich możliwości, które on nam tutaj daje. A teraz przeczytam Wam krótki opis. Kraina Mermaidii jest ukryta za zasłoną niekończących się fal najgłębszego morza i mgieł tak nieprzeniknionych, że ani jeden żeglarz nie dotarł do jej brzegów. Królestwo kwitnie pod czujnym okiem Saeli, bogini wszystkich wód. Życie wszystkich syrenek pełne jest magicznych rytuałów i starożytnych zwyczajów. No sam autor nam tutaj sugeruje, że jednak powinniśmy sobie tutaj poprowadzić taką Troszkę bardziej nadnaturalną rozgrywkę właśnie z syrenami, bo właśnie pod taką tematykę ten świat został stworzony. Dobra, ja już kończę z gadaniem i wchodzę do środka. Oczywiście, kto nam dzisiaj będzie towarzyszyć? Haringtonowie byli z nami w przeszłości, w przyszłości, w teraźniejszości, to teraz będą zwiedzać razem z nami dzisiaj krainę podmorską, krainę, podwodną krainę syrenek. Dobra, lecimy. Co my tutaj mamy z tych starterów? Ojej, jak one epicko wyglądają. Na to nas nie stać. Chcę kupić coś, co będzie już umeblowane. Na to też nas nie stać, a w tej części? Uhuhuhuhu. Ile my mamy w ogóle tego funduszu? Funduszu <laughs> 20 tysięcy. To nie za wiele, ale myślę, że może coś się trafi. 17 tysięcy umeblowany, ten 14 tysięcy, albo chyba ten, albo tamten za 17 tysięcy. A na tej wyspie też jest coś. A, tu jest port. Dobra, to wiecie co? Ja wezmę ten za 17 tysięcy. Może będzie w nim troszkę więcej mebli. No i widzimy się w środku. Ojejku, jejku, jejku! O jejku, jak tu jest bosko! Ja się dziwiłam, skąd ja słyszę ten szum fal, znaczy wody szum. A to wszędzie stąd leci, z tych takich skałek lewitujących. Ale epicko! No to jest jakiś kosmos, słuchajcie. I rozumiem, że zejścia do domów, że domy są właśnie w podziemiach, w tych takich grotach, jaskiniach podwodnych. Ależ tu jest pięknie. <laughs> Ohohoho. No takiego świata to my naprawdę jeszcze nie mieliśmy. Jak tam wam się podoba? Haringtonowie szczęśliwi? <laughs> Ja to im funduję co tydzień atrakcje. Dobra, lecimy, zobaczymy, co jest pod ziemią, pod wodą, pod ziemią. Jejku, jakie cudo, ale mi się tu podoba. Ależ klimat. O, mała syrenka po prostu byłaby zachwycona. Chociaż nie, ona raczej by nie była zachwycona. Ona chciała uciec z tego swojego podwodnego świata na ląd, więc myślę, że ona pewnie raczej zachwycona by nie była, ale ja zachwycona jestem. No pięknie, no pięknie. A ty tu będziesz mógł po tym wszystkim chodzić? To jest grywalne? Co to jest? Tak, on sobie może po tym chodzić. Jak tu jest bosko, jak tu jest bosko! A skąd jest ten w ogóle tutaj płomień? A dobra, bo to się ta lampa tak niby pali, ale jak pięknie. Rozumiem, że tu obok jest pusta parcela, tak, pusty domek. Możemy tam wejść, ja chcę to otworzyć i zobaczyć, jak ona będzie wyglądać, ten domek. Czy one wszystkie będą bardzo podobne, czy będą się różnić? No, ten jest troszkę inny, troszkę mniejszy, ale również epicki w środku. A to? Co to jest? To jest toaleta? Ej, ja tego nie widziałam nigdy wcześniej. Skąd jest ta toaleta?
Czy to jest z jakiegoś moda, czy nie mam pojęcia skąd, ale to wszystko jest piękne tu. No totalnie odjechane. Czy tu jest woda dookoła? Tu jest woda! Tak? Czekajcie, muszę się przyjrzeć dobrze, bo to się rusza, jakby tu była woda właśnie. <gasps> Tak, tu jest woda, zobaczcie, tu można sobie wędkować. Ależ pięknie. Ależ pięknie. O. Dobra, rozejrzyjmy się może jeszcze po mapie, zobaczymy, co na nas tutaj czeka. Mamy metro, właśnie, to jest ten mod na metro. Mamy cmentarz, karierę przestępców, ratusz, biznes, szkołę, szpital. Wszystko tutaj jest, więc generalnie można tu sobie pogrywać. Mamy bazę wypadową, więc sprawdźmy ją sobie. Można sobie tutaj właśnie przyjechać na urlop, jak się posiada travelera, na wakacje, ale epicko. I te wszystkie parcele są chyba robione mniej więcej na podobny styl. Tutaj coś lewituje, ale tu kosmos jest. O, nie wierzę, ja chcę zobaczyć, jak to będzie nocą wyglądać. Dobra, a zejdźmy na dół. Ja cię! Oho! To jest właśnie ta parcela, ta baza wypadowa jakby, gdy sobie przyjeżdżacie na wakacje. Ale klimacik! Ale klimacik! A co tutaj jest? Bo tutaj jakby coś było jeszcze? Ach, bo ja mogę piętro niżej jeszcze zjechać? I co to jest? Czy to jest lustro? A, to jest lustro! O matko, jakie złudzenie. Dobra, bo jedno się odbija w drugim. <laughs> Ale czad! Ale fajne! Ale mi się to podoba! I bar! No to jest zrobione... Wow! 100% kreatywności, 1000% kreatywności, 1000% fantazji i 2000% talentu. <laughs> Mega! Mega, mega, mega. Dobra, wracamy na mapkę. O matko, te kształty, to ukształtowanie terenu, no przecież to jest kosmos. <gasps> Jak tu jest pięknie! Jak ja żałuję, że ja tak późno odkryłam ten świat, jak zwykle zresztą. Ile tutaj jest miejsc do nurkowania? <gasps> Naprawdę? O, nie wierzę. A tutaj dookoła też jeszcze coś będzie? Nie, wszystko, całe nurkowanie dzieje się tutaj, koło tej wyspy, koło tej właśnie miejscówki, tego portu, ale to jest piękne. To metro trochę psuje, ja bym wywaliła to metro. Ale jakie budynki kosmicznie obłędne. Na morza dnie, na morza dnie. No normalnie, aż mam ochotę sobie małą syrenkę odpalić.
Ale cudo, ale cudo. Dobra, przestań się zachwycać z zewnątrz i zobacz, co jest w środku, Carmela. Ale bosko. Tu jest morski konik. Skąd w ogóle są takie figury? Pierwszy raz to na oczy widzę. Skąd to jest? No to jest kosmos, po prostu kosmos. Ale cudo, przepiękne, naprawdę. No i lecimy sobie dalej. Oczywiście cmentarz, już mi wypominacie, że ja mówię, że zawsze cmentarze oglądamy, no ale zawsze cmentarze oglądamy, więc spójrzmy sobie i teraz. Okej, jest... What? <laughs> Okej. Lekko dziwnie i... Jak to w ogóle... Co? <laughs> Co? Jak to działa? O co tutaj chodzi? Nie mam pytań. Czy to jest jakiś grobowiec? Brak dostępnych interakcji. To jest chyba to coś dla mumii. Grób mumii? <laughs> Ale to epicko wygląda. A skąd jest ten płomień? Podróżuj do... O matko, ja gram tyle lat w trójkę, ale ona wciąż mnie potrafi zaskoczyć. Jak tu jest przepięknie i ta mgła. <gasps> Nie, no to jest po prostu kosmos. Co tutaj jest? To wygląda też epicko. <gasps> Co to jest? Ja się pytam, to jest ratusz. Okej, a mogę go otworzyć i zobaczyć, jak on będzie wyglądać w środku? Bardzo proszę, kulturalnie, grzecznie. Otwórz, otwórz. Wielkie napięcie. What? What? Co to? Czemu to tak? Nie wiem, jak te efekty zostały zrobione, ale wygląda to przekosmicznie. I te budynki, w ogóle te bryły. Jak? Jak? No, brak słów. Jak są w ogóle te sople ogarnięte? To jest lampa? To jest chyba lampa. Tak. I tutaj mózg na tej lampie. O, ale kosmos. Ale kosmos. Nie no, to nie są mózgi, to są niby meduzy, tak? Takie pływające właśnie ku górze sobie płynące, ale jaki kosmos, no nie wierzę, nie wierzę w to, co widzę. A to jest szkoła. Jak będzie wyglądać szkoła? Tam też się w środku coś świeci.
Wow. Skąd są w ogóle te efekty? Że to się tak błyszczy. Ale pięknie. Ojejku, jak tu jest przepięknie. No tutaj to dopiero można z syrenkami sobie pograć. Zamkniemy to, żeby mnie wypuściło. Ale czad, ale kosmos. A tutaj chyba gdzieś są też lewitujące właśnie to coś. <laughs> Jak się tam dostać tylko? Wow. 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 No, mnie to po prostu zapiera dech w piersiach i zatyka, odbiera mowę i nie ogarniam, jak tu jest pięknie. Kto tu biegnie? Czy to moja simka? Nie, jakaś turystka. Ło, turystka przyjechała, zobaczcie. Pokaż się, turystko. No, powiem ci, że nie wyglądasz, jakbyś była gotowa na przygodę tutaj. Ale tu jest kosmicznie, ale tu jest pięknie. A to? Jakiś zamek. Co to jest? To jest tak, to jest do zamieszkania, do kupienia. O nie wierzę, jakie to jest cudne. Jakie to jest cudne. Dobra, zacznijmy od samego dołu. Te wejścia tutaj tymi krętymi platformami. Jejku, jakie cudo. A mogę zapalić wszystkie światła tutaj, bo byłoby mi nieco przyjemniej, jakby się wszystkie światła paliły. Okej. I to oświetlenie jeszcze w takim ultraklimatycznym zielonym kolorze. Ale epicko. W ogóle fortepian, który porasta jakaś podwodna roślina, jakiś rafa koralowa albo coś. <laughs> No kosmos. Po prostu kosmos. Ta figura jaka piękna. Ojejku, nie wierzę, to się nie dzieje. To się nie dzieje tutaj. Takie rzeczy w trójce. <gasps> Takie rzeczy w Simsach. <laughs> A co będzie wyżej? Ależ cudo. Ależ cudo, sypialnia. Przepięknie. No faktycznie to jest świat idealny dla syrenek, dla rozgrywki w takim fantastycznym fantasy klimacie. A jeszcze wyżej coś jest. Okej, gabinet, taki pokój do robienia różnych nadnaturalnych aktywności. No niesamowity. Ojejku, jejku, jejku. No cudny zamek. A ta bryła to jest po prostu Wow, wow. Dachy, kształt, detale, tekstury, kolory. Ah, ukształtowanie terenu, jejku, jak tu jest pięknie. Czy tu są kolejne małe meduski? Jak? Skąd one tutaj? Jak to jest ogarnięte? To ja nie mam pojęcia. I te glony się ruszają. Ale kosmos. Ale kosmos. Co na nas tutaj jeszcze czeka? Jakiś sklep z eliksirami widzę. To chyba powinno być taką parcelą, do której się da wejść. Niekoniecznie króliczą norą, ale widzę, że tutaj część lewituje u góry. Jest jakaś skrzynia skarbów. A to? A, to jest to zejście pewnie właśnie do sklepu z eliksirami. Wow! Dobra, myślałam, że już mnie tutaj chyba bardziej ten świat nie zaskoczy, ale właśnie mnie zaskoczył. Nie no, to jest nie do ogarnięcia, to nie jest... To się nie dzieje, to się nie dzieje, słuchajcie. Ależ tu jest pięknie. Tylko ci panowie tacy trochę niezbyt pasujący, ale to gra generuje, więc wybaczam. Ojejku, jakie cuda. Szkoda, że nie jest zaludniony nadnaturalnymi simami. To już po prostu byłby hit hitów i niczego bym więcej nie chciała. Ojejku, jak tu pięknie. Same te tereny pomiędzy właśnie lokacjami. To wszystko jak jest dopracowane, dopicowane. Kolejny zamek. OMG, otwórzmy to. Przecież to jest nie do ogarnięcia po prostu. Tu są jeszcze... A bo tu jest basen zrobiony. Nie, no nie mam pytań. Nie. Okej. I to rozumiem, że to jest piwnica i w piwnicy jest ten cudny basenik z tą roślinnością kosmiczną. Nie wierzę, nie wierzę. A tutaj mamy główne wejście. Mhm. Skąd są te koniki morskie? Ale kosmos. Kuchnia, barek. Ale przepięknie, ale przepięknie. Ale cudo, łazienka.
Salon chyba, taki trochę otwarty, częściowo otwarty właśnie. A co jest wyżej? Wow, wow, sypialnia, łazienka i kolejny salonik, również otwarty na zewnątrz, z balkonem. <laughs> I jeszcze coś wyżej mamy? Nie, już wyżej nic nie ma. Ale ta bryła, ojej. A tu coś jest chyba jeszcze. Nie, dobrze, nie ma, nie ma, ale wygląda to po prostu kosmicznie. Mają pomost nawet, słuchajcie, i altankę, tak? Jestem w ciężkim szoku i nie dowierzam temu, na co patrzę. Ale tu jest pięknie, ale tu jest przepięknie. Dobra, na cmentarzu byliśmy. Tutaj mamy naszą <laughs> posiadłość. Tu jest jeszcze jakiś park. Ale cudo, tutaj już większa meduza. Ale cudo, ale cudo. A tu w parku też coś się dzieje? Co to jest? Nie, to jest dom obok parku. Okej, no to otwórzmy, zobaczymy, jak się prezentuje taki mały starter. Ale uroczo. On wcale nie taki mały. Nie wiem, czy on nawet nie jest większy od tego domu, który my kupiliśmy Harringtonom. Łazienka, sypialnia, kuchnia, salon. No mega, mega. Ale autor miał fantazję. Nie wiem, czy czymś się inspirował, bo nigdy nie widziałam czegoś podobnego, więc jeżeli to jest wszystko wytwór jego wyobraźni, to no, należą mu się ogromne gratulacje, brawa, owacje i nagroda, simowy Oscar po prostu. A tutaj co się dzieje? Co to jest? A, to jest supermarket. I co, ona mi tutaj wejdzie, ta simka, i zniknie, tak? Nie, chyba nie wejdzie. Ale kosmos. <gasps> Ale przepiękne są te parcele. Okej, a to? Co to będzie? Co to jest? Nie mam pojęcia, co to jest, ale wygląda kosmicznie. No spójrzcie na tę fontannę! <gasps> Ale cudo! I ten widoczek oczywiście przekosmiczny, ale widzę, że jest zejście na dół, więc z chęcią zobaczę, co tam na dole się kryje. Okej, to jest coś w stylu winiarni? Tak, jakaś winiarnia, miejsce, gdzie można sobie wino zakupić. Czy to jest kolejna turystka? Tak. Kolejna turystka, ale tu jest epicko.
Ale tu jest epicko. Przejedźmy się jeszcze po mapie, zobaczymy, czy jeszcze coś na nas tutaj czeka. A to? Czy to jest... Co to będzie? Jakiś chiński ogród? Czy parcela w azjatyckim stylu? Ojej, jak tu pięknie. <gasps> Co to za efekt? A, tu jest jakaś pułapka rozstawiona, okej. Opuszczone ruiny. A to forteca mądrości. Co to jest? To jest niby... Aha, dobrze, to jest parcela parkowa. <laughs> Te opuszczone ruiny. A tutaj mamy właśnie fortecę mądrości, czyli bibliotekę. Jest też ośrodek naukowy. No i ta azjatycka jakaś tam parcela. I tu jest jakaś świątynia dziedzictwa, coś takiego. Ojejku, jejku, to chcę zobaczyć. I chyba nam się robi tutaj powoli... Nie, myślałam, że się robi noc, ale jest dopiero 14, więc nie. Ale oświetlenie widzę, że się lekko zmienia. Czy to są też jakieś takie ruiny, czy coś do odkrycia? Jakieś pułapki, coś do rozkopania, grobowce, chociaż tutaj niby sprzęt do ćwiczeń, więc nie, to jest chyba siłownia. Tak, okej, bo to są też te ciężarki, te drążki do podnoszenia się, więc to jest siłownia, słuchajcie. Ale fantazja. Skąd jest w ogóle ta tapeta? To coś, skąd to jest? Jeżdżę sobie tak teraz jeszcze po mapie i rozglądam się, co tutaj jeszcze ciekawego na nas czeka, ale powiem Wam, że nie mogę wyjść z zachwytu, jak patrzę na ten teren, jak tu jest pięknie. No to wygląda jak bajka, po prostu bajka. Dobra, widzę, że jeszcze jest jakiś klub, więc też chciałabym sprawdzić ten klub. O, to jest parcela chyba z łukiem ślubnym, tak? Dobrze myślę? Wygląda, jakby można było sobie tutaj wziąć ślub, ale jest przepiękna. Tak, jest łuk weselny, ale tu jest przepięknie. Ojejku, jejku, jejku, ojejku. A niżej nic nie ma, nie? A nie, jest! Zobaczcie! Niżej w podziemiach jest klub. Nie no, ekstra, super, więc możecie sobie na górze wziąć ślub, a na dole się bawić, tańczyć, jest scena, jest parkiet, budka nawet jest, można sobie foteczki strzelać, ale czad! Jest ogromny bar, o matko, nawet jest basen i bar nad basenem. Nie no, to się nie dzieje, to się nie dzieje, słuchajcie. I jest kolejny poziom niżej z kolejną sceną, z miejscem na bilarda. <laughs> Nie, nie mam słów, to się nie dzieje. OMG.
Jakież to wszystko tutaj piękne. Łazienki. No, kogoś tutaj fantazja poniosła na maksa. Tu właśnie macie zejścia tak lekko. Ja ich nawet nie zauważyłam. Myślałam, że to jest coś, jakaś forma ozdoby, gdy spojrzałam właśnie po raz pierwszy na tę parcelę, a to są tak pięknie, zgrabnie ukryte zejścia do tej piwnicy i do tej całej części imprezowej. No przepięknie to wygląda. Przepięknie. I chciałam Wam jeszcze pokazać, chciałam sprawdzić z Wami szpital, bo myślę, że tutaj też się może coś dziać. Albo i nie. Może to być parcela bardzo podobna do właśnie szkoły czy tego ratusza. Tak, dobra, tutaj się nic zbytnio nie dzieje, tylko to piękne światło nam tam bije z zewnątrz. Ale naprawdę nie mogę wyjść z podziwu i kreatywność autora, no dla mnie jest nie do ogarnięcia. Wow. Przepiękny świat, nie widziałam czegoś takiego nigdy jeszcze, nawet nie sądziłam, że coś takiego da się stworzyć. No spójrzcie na ten teren, jak to wszystko jest pięknie dopracowane. Ciekawa jestem, ile lat zajęło mu zbudowanie tego świata. Bo to nie wygląda, jakby mogło powstać w rok czy dwa. Myślę, że mógł nad tym pracować nawet parę dobrych lat. O, kochani, zobaczcie, co ja jeszcze odkryłam. Tutaj mamy wyspy ukryte i podejrzewam, że to się właśnie da odkryć, nurkując na tych właśnie miejscach wyznaczonych do nurkowania, które są tutaj. Czyli ta mgła to nie była zwykła mgła, to są wyspy, także tutaj możecie sobie przeżyć naprawdę niesamowite przygody. A teraz myślę, że poczekamy sobie na nockę i zobaczymy, jak to niebo nocą będzie nam się prezentowało. No troszkę nam się ściemnia i wschodzi księżyc. Ja jeszcze przyspieszę, jaki piękny. Zaczęło padać. No jest tu ciemno. Nie ma tu chyba żadnych latarni ulicznych, żadnego oświetlenia. Ale no tak, to by było dziwne, gdyby coś się tutaj świeciło. Świecą się jedynie chyba w tych domkach, może jakieś tam syrenie lampy. <laughs> Nie wiem, jak działają. Są przecież takie ryby w sumie, które świecą chyba pod wodą, prawda? Więc o wow, o wow, o wow, jakie to niebo jest kosmiczne. <gasps> Jak tu jest pięknie, to wszystko nocą wygląda obłędnie. Ojejku, och, ale mi się tu podoba.
O matko, czuję się, jakbym się przeniosła w totalnie inną rzeczywistość. No nie spodziewałam się, że ten świat mnie aż tak zaskoczy. I burza. <laughs> Dobra, kochani, myślę, że zrobimy sobie małe podsumowanie. Świat nie jest duży, ale jest wybitny, jest tak specyficzny i tak piękny i tak niesamowity, że myślę, że trzeba go pobrać, chociażby po to, żeby sobie go sprawdzić, przetestować i pograć chociaż przez chwilę, bo to jest naprawdę niesamowite przeżycie. Tutaj wejść do takiej krainy, ja jestem w szoku i ten świat myślę, że zapadnie mi w pamięci na długo, długo, długo i myślę, że sobie tutaj właśnie przeprowadzę jakąś krótszą czy dłuższą, zobaczymy rozgrywkę, bo jest niesamowity i rozpływam się po prostu nad tym światem, puszczę sobie czas, żeby nam się tutaj pięknie gwiazdy mieniły. Ja mu daję 10 na 10. Wow, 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 wow! Moje wowy tutaj się nie kończą nad tym światem. No, totalny zachwyt. Mówię, pobierajcie, grajcie, bawcie się dobrze i cieszcie się tym światem, bo naprawdę warto go mieć w swojej grze. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, to zapraszam do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie, no i cześć! Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.